Każdy, kto był choć raz w Ziemi Świętej, w Palestynie, w Izraelu, jakkolwiek byśmy to nie nazwali, mógł zauważyć tę niezwykłą nienawiść Żydów do wszystkich chrześcijańskich znaków i symboli. Wystarczy, że założy się koloratkę, aby przechodzący pluli i pokazywali w ten sposób pogardę. Wystarczy nieść krzyż na krzyżowej drodze, żeby zaraz zdarzyli się jacyś bojówkarze, którzy będą przeszkadzać w krzyżowej drodze, którzy będą za wszelką cenę ośmieszać, drwić, ignorować, a nawet bić. Tak wygląda dzisiaj życie chrześcijan w Ziemi Świętej. Ale przecież nie tylko dzisiaj. Słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii chociażby to zdanie, że apostołowie z obawy przed Żydami zamknęli się na cztery spusty szczelnie, a mimo to doświadczyli tego, że Jezus przyszedł mimo drzwi zamkniętych. Warto zwrócić uwagę na ten element. Dlaczego? Dlatego, że w przestrzeni publicznej bardzo chętnie mówi się o tym, że wyznawcy judaizmu to są nasi starsi bracia w wierze. Tak się mówi niestety nieszczęśliwie, choć nie ma to nic wspólnego z prawdą. Dlaczego? Otóż dlatego, że tych Żydów, którzy byli Żydami biblijnymi, tak jak Jezus z tej kultury się wywodził, już nie ma. Trzeba mieć świadomość tego, że wśród Żydów powstała nowa religia. Po zburzeniu świątyni jerozolimskiej Żydzi rozproszyli się po całym świecie i stworzyli taką nową religię, która się nazywa judaizmem rabinicznym. To nie jest ten sam nurt i ta sama religia. Cały ten judaizm rabiniczny powstał w kontrze do Jezusa Chrystusa i nauki Ewangelii. I wszystko, co w nim znajdziemy, jest odpowiedzią jakby na zmartwychwstanie Chrystusa, na to, że Jezus się poświęcił na krzyżu, że ofiarował się za nas i że zmartwychwstał wbrew wszystkim i wszystkiemu. I zrealizował tym samym tą misję odkupienia człowieka z każdego grzechu. I jako odpowiedź na to powstał ten judaizm rabiniczny, przed którym trzeba się strzec, co wskazuje dzisiejsza Ewangelia, nie dlatego, że on jest taki groźny, ale dlatego, że zawsze wszystko, co robi, jest jakby przeciw Jezusowi i Jego Ewangelii.
No ale idźmy dalej, drodzy, po tym dosyć poważnym i takim porządkującym wstępie. Warto zwrócić uwagę w dzisiejszej Ewangelii na dwie istotne części, czy dwa istotne fragmenty. Pierwszy fragment, kiedy Pan Jezus powiedział do swoich uczniów: weźmijcie Ducha Świętego, komu odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Dzisiaj toczy się w świecie, szczególnie w Polsce, która jeszcze jakoś stara się trzymać Chrystusowego krzyża i Jego Ewangelii, ale toczy się taki spór. Po co spowiedź? Przecież można się z Panem Bogiem samemu rozliczyć. Przecież można żałować nawet i to, i to mocno za swoje złe postępowanie. Po co spowiedź? Ciągle toczy się ta batalia. Ostatnio było nawet choćby w Sejmie głosowana petycja, żeby zakazać dzieciom spowiedzi świętej do osiemnastego roku życia. Dlaczego ta walka jest taka y, zajadła? Dlaczego ta walka jest taka nieustannie y, i to używająca każdego argumentu, nawet najgłupszego? Ale dlaczego on, ona tak wygląda? Otóż dlatego, że spowiedź święta jest czymś więcej niż tylko wyznaniem grzechów. O tym się oczywiście nie mówi w tych dyskusjach. Dzisiaj ludzie odchodzą od spowiedzi, ale za to w kolejkach stoją do psychologów, terapeutów, różnego rodzaju wróży, wróż, przepowiadaczy i tak dalej. A kiedy byli przy konfesjonałach, znacznie mniej tych różnych problemów w życiu się zdarzało. Bo sakrament spowiedzi to nie tylko wyznanie grzechów, nawet nie tylko odpuszczenie ich przez Boga, ale to nade wszystko lekarstwo na choroby naszej duszy. I oczywiście nie można tego doświadczyć, kiedy się stoi w długiej kolejce przedświątecznej, kiedy ksiądz stara się jakoś wszystkich wyspowiadać na święta. Trwa to krótko, często tak naprawdę dwa słowa, dwa zdania, żeby tylko nie przeciągać, bo kolejka jest do samych drzwi. Ale kiedy zastanowimy się nad tym właśnie, o co chodzi w spowiedzi świętej, jak powinna ona wyglądać, a także jakie skutki w życiu człowieka przynosi, zauważymy, że to naprawdę nie tylko odpuszczenie grzechów, ale lekarstwo na wszelkie choroby naszej duszy.
I dlatego nie ma sensu spierać się, czy spowiedź jest potrzebna, czy niepotrzebna. Bo jak zrezygnujemy ze spowiedzi, wyrosną zamiast kościołów gabinety psychologów i terapeutów i inaczej nie będzie. Nie będziemy mogli sobie poradzić z najprostszymi rzeczami, co dzisiaj już można zaobserwować. Ciągłe depresje, różnego rodzaju problemy, takie czy inne, ze sobą, w relacjach i tak naprawdę nie ma dobrego rozwiązania. Im częściej się do tych osób chodzi, tym więcej człowiek ich potrzebuje. I zwróćmy uwagę jeszcze na jedną rzecz bardzo istotną w tym kontekście, że to nie Kościół wymyślił spowiedź, nie jakiś tam znany papież w przeszłości. Przecież słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, kiedy Jezus mówi do swoich apostołów, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. No właśnie. I warto tutaj także przypomnieć, co znaczy odpuścić lub zatrzymać grzechy. Generalnie wiemy doskonale, że miłosierdzie Pana Boga jest bezgraniczne. Właściwie nie ma granic. Dlatego czasem w szkole uczniowie pytają, proszę księdza, czy zabójstwo to Pan Bóg przebaczy? No przebaczy. A czy przebaczy kradzież, czy przebaczy gwałt, czy przebaczy różne inne grzechy? Przebaczy. Bo nieskończone jest Boże miłosierdzie, ale nie zawsze przebaczy. Co to znaczy nie zawsze? To znaczy przebaczy tylko wtedy, kiedy będzie odpowiednia dyspozycja człowieka. Bo może nie przebaczyć nawet najprostszych grzechów. A od czego to zależy? Ano od tego, jak się do tej spowiedzi przygotowujemy, jak do niej podchodzimy. Bo Pan Bóg przebaczy każdy grzech, jeżeli będziemy szczerze za niego żałować i obiecamy, a także będziemy się starali o lepsze życie. Że to będzie leżało na naszym sercu, że będziemy walczyć o to lepsze życie. I dlatego zwróćmy uwagę, że czasem to pytanie, czy Pan Bóg coś przebaczy, jest pytaniem bez sensu, bo trzeba by odpowiedzieć, to zależy, jak do spowiedzi podejdziesz. I dlatego też w innym miejscu Ewangelii Pan Jezus sam mówi, że wszystkie grzechy zostaną odpuszczone oprócz grzechów przeciwko Duchowi Świętemu. I teraz pokrótce wyjaśnię, czy przypomnę, czym są te grzechy przeciwko Duchowi Świętemu.
Generalnie są one dwa, tak można by powiedzieć najogólniej. Pierwszy grzech to zuchwałość względem Boga, którą dzisiaj prezentuje bardzo wielu ludzi, którzy sobie myślą, że wszystko im wolno, że tak naprawdę to oni będą decydować, co jest dobre, a co złe, że nie muszą się nikomu tłumaczyć, że nie muszą przed nikim wyjawiać i wyjaśniać swojego zachowania i postępowania. Wówczas mówimy o zuchwałości przeciw Bogu, czy względem Boga. I to jest jeden z grzechów przeciwko Duchowi Świętemu. Kiedy człowiek nie tylko nie przyjmuje do wiadomości swojego grzechu, ale jeszcze bardzo często mówi, że grzeszyć to fajnie, to dobrze, to tak nowocześnie. To jest pierwszy grzech przeciwko Duchowi Świętemu. A drugi, odwrotny, zdarzający się niezwykle rzadko w dzisiejszym świecie, ale zdarzający się, otóż kiedy człowiek zamyka się na Boże miłosierdzie, kiedy mówi, że Pan Bóg mu na pewno nie przebaczy, że tak ciężkie przewinienia popełnia, że na pewno mu Pan Bóg nie odpuści jego grzechów. To jest rozpacz, tak to się nazywa, a więc zamknięcie swojego serca i duszy na Boże miłosierdzie, czyli na to lekarstwo, które płynie ze spowiedzi świętej, z tego Bożego przebaczenia. Dlatego też, drodzy, kiedy ktoś zapyta, kiedy sami siebie będziemy pytać, czy jakikolwiek grzech, który przydarza się człowiekowi, tobie i mnie, Pan Bóg przebaczy, trzeba zadać sobie pytanie, jak do tego podchodzimy. Jeśli podchodzimy właściwie, rozsądnie, czyli grzech przydarza się z ludzkiej słabości, że jesteśmy na tyle utrąceni czy zranieni grzechem pierworodnym, że nawet mimo szczerych chęci nie udaje się wytrwać w dłuższym okresie czasu w dobrym i że chcemy pracować nad sobą, chcemy walczyć o to lepsze życie, to Pan Bóg zawsze przebaczy każdy, nawet najcięższy grzech. I znajdziemy w Ewangelii takie zdanie, że choćby wasze grzechy były jak szkarłat czerwone, jak śnieg wybieleją dzięki Bożemu miłosierdziu. Dlatego, drodzy, dzisiaj w tę uroczystość niezwykle podniosłą, ważną, ale i także dotykającą każdego człowieka, warto przyjrzeć się temu skromnemu obrazowi wiszącemu z boku naszego kościoła i zobaczyć, że to serce Pana Jezusa zostało otwarte na krzyżu przez żołnierza, który włócznią przebił Jezusowi bok, i ono jest otwarte ciągle, cały czas. Ono już nie zarasta, bo Jezus od momentu krzyżowej śmierci, poprzez zmartwychwstanie aż do dzisiaj jest dla każdego z nas tym, który Bożym miłosierdziem się dzieli.
I dlatego nie ma takiego zła i takiego grzechu, którego by Pan Bóg nie przebaczył, tylko trzeba nam przyznać się do tego, że z tej naszej słabości często niestety nie potrafimy za każdym razem właściwie i dobrze wybierać, że to jest ten, ta skaza na naszej duszy i na naszym sumieniu, że czasem to, co złe, pokazuje nam jako dobre, to, co grzeszne, jako coś, czego, co jest powodem do dumy, to, co nas rani, jako coś, czego pragniemy. I warto, przyznając się do tego, także i przylgnąć do Jezusa i wyruszyć w Jego stronę, w stronę Jezusa, który wychodzi w, w naszą stronę, odpowiedzieć tym samym właśnie, czego doświadczamy od zmartwychwstałego Pana. Kończąc dziś, drodzy, te rozważania, zachęcam szczerze, aby dziś podczas tej Eucharystii pomodlić się właśnie o to, abyśmy z jednej strony zawsze potrafili żałować za każdy grzech i zawsze potrafili pracować nad tym, aby to życie było lepsze, to po pierwsze, a po drugie, żebyśmy nie byli jak święty Tomasz, którego dziś Ewangelia też przedstawia, niedowiarkami. Pan Bóg naprawdę złożył w ręce każdego z nas wszystko, co potrzebne jest do zbawienia. Trzeba tylko zacząć z tego korzystać. Jezu, ufam Tobie. Amen.